Życie to wytrawny pokerzysta, znaczy karty, które wykorzystał w twojej grze. Liczy się trafiony blef. Poker to wygrana albo dramat. Zagraj kartą, która wciąż jest nierozdana. To jest gra, twoja gra, jedynie gra.
Panie doktorze, czy mogłabym pana prosić na...
Nie teraz.
Nie rozumiem twojego wzburzenia. Możemy chyba spokojnie porozmawiać. Zawsze się jakoś dogadywaliśmy.
A moim zdaniem mieliśmy z tym największe problemy.
Tak. Na szczęście już to przerobiliśmy. A tak wracając do sprawy.
Nie ma żadnej sprawy, dobrze o tym wiesz. Zostaw tę dziewczynę w spokoju.
Joanna Pawlik. Wiesz, to bardzo dziwna pielęgniarka. Ona stawia diagnozy pacjentom.
Bzdura! Po prostu parę razy zażądała dodatkowych badań. Jak się później okazało, słusznie.
Moja pacjentka nie chce się u mnie leczyć. Twierdzi, że wystarczają jej rozmowy z siostrą Joanną.
Joanna wręcz nakłaniała tę Wielicką, żeby z tobą współpracowała.
Mam inne informacje.
Słuchaj, ja cię dobrze znam. Rozpętujesz te swoje prywatne wojny. O co ci teraz chodzi? Co? Czego ty żądasz? Czego ty chcesz? Chodzi ci o to, że ja i, i Joanna...
<laughs> Nie bądź śmieszny. Czy ty myślisz, że ja jestem... <laughs> Swoją drogą masz piekielnie dobre samopoczucie. Nadal uważasz, że jesteś pępkiem świata? A ta Joanna... Ona ma chyba niezwykle silnie rozwinięty instynkt macierzyński, prawda?
Tanie, psychologiczne chwyty.
Tak między nami ta mała działa mi na nerwy. Szymon, <laughs> myślałam, że stać cię na coś lepszego. Romans z pielęgniarką to takie banalne.
Nie mamy już o czym rozmawiać.
A jak mama? Jakże się jej podoba przyszła synowa? Pewnie jest zachwycona, jak zwykle.
Lepiej stąd wyjdź.
To jeszcze nie koniec. Albo ona, albo ja. O jedną z nas jest za dużo w tym szpitalu.
O właśnie. To jest jedyna mądra rzecz, jaką dzisiaj powiedziałaś.
Tak. Tak, tak. Pamiętam o spotkaniu. Zresztą zaraz wychodzę. Aha.
Piotr, chciałam...
Nie teraz, kochanie, jestem bardzo zajęty.
Ostatnio jesteś ciągle zajęty. Dobrze, nie będę ci więcej przeszkadzać.
Poczekaj.
Bardzo cię przepraszam. Przepraszam cię. A ja ostatnio tracę głowę. No, ale mam taki młyn. Porozmawiajmy. Napijemy się kawy?
Przecież wychodzisz.
Zdążę. Zrobisz? Albo poproś panią Basię.
Piotr, czy ty znowu dla nich pracujesz?
Nie. Nie, nie. Jestem tylko konsultantem. Chcą skorzystać z mojego doświadczenia, ale... Kawa. Obiecałaś kawę.
Tak, kawa. Co to jest?
Nic takiego.
Pokaż. Piękna.
Podoba ci się? To dla Marysi. Chciałem jej sprawić jakąś przyjemność po tym wszystkim.
No właśnie. A ja? Dla mnie nie masz nawet czasu.
Halinko! Halinko. Rzeczywiście. No ale tyle się ostatnio dzieje.
Ojciec jest ciągle zdenerwowany. Po tej awanturze nie najlepiej się czuje.
Bo to się kiedyś źle skończy. Te jego napady furii.
Piotr, to nie wszystko. Kiedy ostatnio ze mną rozmawiałeś? Kiedy byłeś z dziećmi na spacerze? Antek ma kłopoty w szkole, ja w pracy. I jeszcze wokół domu krążą ochroniarze. To chyba nie jest normalna sytuacja.
Nie. Nie jest. Ale ostatnio byłem... Sama wiesz. Kochanie, ja bardzo cię przepraszam, ale naprawdę muszę już iść. Za to obiecuję ci, że wieczór będę miał tylko dla ciebie. Hmm? I noc. Tak, kochanie.
A, jeszcze serwetki.
Przyniosę. Gdzie są?
Na półce. Po lewej stronie. Nie, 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 nie rozkładaj. Trzeba tak, o. Widzisz?
Kobiety są genialne.
Mhm. A kiedy na to wpadłeś?
Od razu jak cię poznałem.
Tak. W ogóle nie zwracałeś na mnie uwagi.
Nie, nie. To są insynuacje. Od razu mi wpadłaś w oko.
Przepraszam, wybacz, ale ja się dzisiaj źle czuję. Szymon, ja sobie nie mogę z tym wszystkim poradzić.
Nie martw się. Wszystko się ułoży. Pacjenci cię lubią, potrzebują. Zobacz, jakie oni mają do ciebie zaufanie, dziewczyno.
Ja nie wytrzymuję tego napięcia. Nie wiem, może ja powinnam zrezygnować.
Nawet o tym nie myśl.
Ale ja się boję, boję się tej rozmowy z ordynatorem. Nie wiem. Szymon, a jak, a jak mnie zwolnią? Przecież ja tak naprawdę to nie wyobrażam sobie innej pracy.
Nie martw się. Zostaw to mnie. Jestem jutro umówiony z ordynatorem. Wygarnę mu wszystko prosto w oczy.
No i co, masz zamiar mu powiedzieć, co cię łączyło z doktor Pawelec?
No, między innymi.
Zresztą stary jest dobrze zorientowany, co się dzieje w szpitalu. Ale tym razem to nie jest w porządku. Rozpętać taką aferę na podstawie zeznań jednej kobiety.
Proszę cię, przestań.
Napijesz się winka? Hmm? Dobrze ci zrobi.
Hmm? Proszę cię, nie mam nastroju do żartów.
Wiem, wiem. Nie możesz na mnie patrzeć. Już wynoszę się do sypialni.
Szymon.
A chcę ci coś powiedzieć. Zaraz się wynoszę.
No to mów, no co?
Wynoszę się do sypialni, ale nie sam.
Co? Proszę cię. Jesteś kompletny wariat. Proszę cię, przestań. Oj, zakończy mi się rozmowę. Szymon, proszę cię. O!
O, tururu, to w drugą stronę.
Proszę cię. Tak. Szymon. Kocham cię, wiesz?
Chłopcy, proszę do stołu. Gdzie się podzieli ci chłopcy? Przecież przed chwilą ich widziałam. Hm. Jaka szkoda, że ich nie ma. Takie pyszne naleśniki z bitą śmietaną. No będę musiała sama wszystkie zjeść. <laughs> Puch, puch. Siadaj.
Dlaczego tak mało?
Najpierw te zjedz, są jeszcze. A nie widziałeś gdzieś Mateusza?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
Ja bardzo lubię naleśniki.
To jedz, bo ja ci zjem. Jak tam w szkole dostaliście jakieś piątki?
Czwórkę z plusem.
Brawo. A ty?
A gdzie dziadek?
Położył się. Źle się czuje dzisiaj.
A kiedy wstanie?
A chcesz czegoś od niego? Może pójdę.
Wie pani, dziadek za każdą dobrą ocenę daje mi złotówkę.
I ile już masz tych złotówek?
Jestem mu winny siedem złotych.
<laughs> Nie możesz?
Już nie mogę.
No to nie jedz. Widziałeś coś ciekawego dzisiaj?
Widziałem dzisiaj rainbow.
Rainbow, a co to jest rainbow?
To jest po angielsku tęcza.
Aha.
Już nie mogę.
No to nie jest.
Daj, to ja zjem. Nie! No daj, nie możesz. Nie, to, to moje, nie dam ci!
Chłopcy! Mateusz, cisza. Dziewczyny się uczą. Przecież już nie chcesz jeść. Dlaczego mu nie dasz?
Nie to nie zjem.
Potem będą zimne.
Nie, to mi obgrzejesz.
<laughs> No dobrze, to ja ci przyniosę jeszcze, dobrze?
Jacek, nie pędź tak. Gdzie się tak śpieszysz? No?
Przecież wiesz, że mam dyżur w szpitalu.
Ale dopiero za czterdzieści minut.
Myślałem, że jest później.
Posłuchaj. Ostatnio się dużo zastanawiałam. Czy ty nie myślałeś kiedyś o tym, żeby otworzyć prywatną praktykę?
Nie. Moja praca odpowiada mi.
Ciekawe, co w niej takiego fascynującego, bo chyba nie zarobki.
Ilonko, przestań.
Boże, nie rozumiem, jak można tak dużo pracować. Jeszcze te dyżury, to wszystko.
Kochanie, do czego zmierzasz?
Posłuchaj, gdybyś zechciał otworzyć gabinet, mogłabym ci w tym pomóc. Załatwiłabym u siebie w banku kredyt. Mógłbyś kupić sprzęt. No.
Dziewczyno, o czym ty mówisz? Powiedziałem ci, że nie chcę otwierać prywatnego gabinetu. Praca w szpitalu absolutnie mi odpowiada. No i nie dąsaj się już, Ilonko. Nie rozmawiajmy już o tym, proszę cię. Daj buziaka. No. Przyjdziesz dzisiaj do mnie? Wieczorem?
Na dyżur?
Przyjdź.
Nie, Jacek. Jakoś straciłam ochotę. Cześć.
Ilona! Ilona!
Był Grzegorz?
Był. Przychodzi codziennie, dzwoni.
No widzisz?
E, tam. Jak jesteśmy sami, to mnie traktuje jak swoją młodszą siostrę. Wiem, że żadna ze mnie laska.
Nie przejmuj się. Widzę, że naprawdę się to wzięło.
Tak bardzo tęsknię za mamą. Czuję się tu tak obco. Chciałabym się stąd wynieść, tylko nie mam gdzie. Niby wszystko jest w porządku, Halina, tato, ale dziadkowi za to, że tak mówił o mojej mamie, nigdy nie wybaczę.
Marysiu, twój dziadek stracił przytomność. Zaraz będzie lekarz. Zadzwoń po ojca do biura.
Co tak wcześnie? Wiesz, że spółdzielnia naprawdę splajtowała? A prezes oczywiście spadł na cztery łapy. Został prezesem klubu żużlowego.
Jak ktoś już raz wsiądzie na konia, to potem zmienia tylko siodła.
Zjesz coś?
Na razie dziękuję. Złożyłem wymówienie.
Proszę?
Tak, godzinę temu.
Ale ja nie rozumiem, przecież myśmy jeszcze nie podjęli żadnej decyzji. Rozmawialiśmy tylko.
Nie denerwuj się.
Ja myślałam, że my przejdziemy do tego tematu. Jak ty sobie to wyobrażasz właściwie? Że ja co, spakuję dom w jeden dzień i wyjedziemy, tak? A co będzie ze mną? Przecież ja tu nie mogę znaleźć pracy, a co dopiero, dopiero na jakiejś wsi.
Ale to nie jest wieś, tylko miasteczko.
Nieważne. Co będzie z Sebastianem? Przecież on jeszcze nic nie wie.
Zaraz z nim porozmawiam.
No to proszę, spróbuj.
No, nareszcie się coś dzieje w tym domu.
Zdejmij nogi z krzesła. Natychmiast. I odłóż słuchawki. Skąd wziąłeś pieniądze na magnetofon?
Może zarobiłem. Wyjechać stąd? Zapomnij, ojciec.
Szymek, na izbę przyjęć przywieziono Połczyńskiego. Wylew. To chyba dziadek Marysi.
A Marysia?
Yy, nie widziałem.
A co z nim?
Jest na intensywnej. Lecę.
Halo? Marysia? Tak, już wiem. Słuchaj, nie płacz. Ja nie mogę się ruszyć teraz. Przyjedź do szpitala. No oczywiście, że się zajmę. Nie martw się. No, przyjeżdżaj, pa.
A, Kostek. Cześć. Co słychać?
Idę do Marysi. Pożyczyłem jej płyty.
Lepiej nie teraz. Przed chwilą przyjechało pogotowie po jej dziadka, stracił przytomność.
Znowu ma dziewczyna problem. Słuchaj, yy, dobrze, że cię spotykam. Mam sprawę. Masz chwilę czasu?
Tak, mam.
Pewnie już wiesz, że założyłem zespół. Mam świetnych muzyków, tylko mamy problem z tekstami. Nie ma dobrych tekściarzy, a ty, słyszałem, piszesz wiersze.
Kto ci to powiedział? Marysia?
No nieważne, ale piszesz?
Coś tam sobie skrobię. Ale do szuflady dla siebie.
A. Słuchaj, bardzo bym chciał je przeczytać.
Nie. Nie wiem.
No daj spokój, powiem ci uczciwie, co o nich myślę.
No bo tego się właśnie obawiałam. Student polonistyki. Niedługo kończysz i sam nie potrafisz napisać tekstu?
Próbowałem, ale straszna lipa. Wolę jednak pisać muzykę, to mi chyba lepiej wychodzi. Wiesz co? Spotkajmy się dzisiaj wieczorem. Pod zielonym kogutem. Przyniesiesz mi swoje wiersze, posiedzimy, pogadamy. To jesteśmy umówieni. O dziewiątej.
Kostek, ale ja...
Janusz, nie łaź tak za mną, no. Idź tam, poczekaj na mnie.
Okej.
Co ty tu robisz? Miałaś zostać w domu.
Nie mogłam.
Marysiu, a gdzie są chłopcy?
Barbara z nimi została. Byłam u Szymona. Rozmawia jeszcze tam z jednym profesorem. Zaraz tu przyjdzie.
Jeszcze nie odzyskał przytomności. Czy pański ojciec ma nadciśnienie?
Tak. Stale brał leki.
Mamy tu wylew i częściowy paraliż.
Boże.
Rano będziemy wiedzieć więcej.
Dlaczego dopiero rano?
Marysiu, trzeba zrobić badanie tomograficzne. Stan pacjenta musi się ustabilizować. Chyba najlepiej będzie, jeśli pojadą państwo do domu.
Oczywiście.
Ja, ja będę o wszystkim na bieżąco informować.
Tak. Tak będzie najlepiej. Zaczekajcie na mnie w samochodzie. Marysiu.
Jakie są szanse?
Stan jest bardzo ciężki. Na parę minut ustało krążenie. Jest podłączony do respiratora. Wszystko zależy od tego, jaki jest obszar wylewu i czy został nim objęty pień mózgu. Proszę pana, dzisiejsza noc zdecyduje o wszystkim.